Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w imieniu Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji z Krakowa. Na prośbę naszych widzów oraz naszej pani prowadzącej, pani Beaty, jesteśmy tam, gdzie Państwo prosicie. Proszę pana, to co pan tutaj na drodze zaprezentował, przyzna pan, że to przesada, tak? My jako grupa Speed jesteśmy po to, żeby takich kierowców jak pan stopniowo z dróg eliminować. Na tym zakręcie dobrze pan nie wyleciał, tam był taki jeden łuk, jak pan sobie jechał. Nie zauważył pan, że te zakręty nie do końca takie wygodne są?
Troszkę wynosi.
No troszkę. Zakopianka nie jest autostradą. Będę od pani prosił prawo jazdy do kontroli drogowej.
No jeszcze nie zdążyłam wyrobić.
Nie zdążyła pani wyrobić?
No ja czekam już na właśnie egzamin.
Zatrzymałem panią dlatego, że wjechała pani na czerwonym świetle. Niebezpieczny manewr pan wykonał, aż nie wierzyłem w to, co się stało. Jest pan bardzo szybkim kierowcą.
Niecałą stóweczkę jechałem.
Dobrze, zapraszam do nas. Pan mówi stóweczkę, tak? A wolno było 50. Alkohol pan spożywał?
Nie.
Na pewno?
No piwo było, ale...
Piwo jedno było, tak? Zbadam pana trzeźwość, dobrze? Momencik. No to dmuchamy, panie kierowco. Nie, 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 nie dmucha pan nic. Mocniej, śmiało. Jeszcze, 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 dziękuję. Proszę pana, 0,18 miligrama na decymetr sześcienny, bo alkotesty mierzą w miligramach na litr, ale że na promile się zamienia, to się mnoży razy 2,1, czyli pan ma no prawie 0,4 promila dzisiaj.
No, serio? Nie no, to zrobię.
Zbadamy pana jeszcze raz za 15 minut.
Dla mnie to jest... Macie jakieś nagranie?
Mamy.
Wie pan, nie mam czasu generalnie.
A nie ma pan czasu, dobrze.
Po prostu...
To przepraszamy, że pana zatrzymujemy i zawracamy głowę.
Już było pomarańczowe i akurat przejechałem, to nie było...
Nie ma pomarańczowego. Pomarańczowe to tak mówiąc żartobliwie może być sok. Niech się pan zapamięta sobie, że światło może być zielone, żółte albo czerwone, dobrze?
Nie no, wiem.
Zapraszamy w nasze skromne progi z tamtej strony, z tyłu. Ale nie zmieni pan postaci rzeczy, jest to jedno z najbardziej poważnych wykroczeń, jakie kierowca może popełnić na drodze. A o tym świadczy to, że w dniu dzisiejszym mandat Jedyny mandat, jaki jest za to wykroczenie, wynosi 1500 zł.
Pan mi chce go wlepić?
Punktów do tego jest 10.
Nie przyjmuję tego mandatu.
Dobrze, proszę pana, skierujemy sprawę do sądu. Sąd nie może dać panu mniejszej kary niż 1500. Mogę ja powiedzieć, czy będzie pan słuchał?
Dręczy pan cały czas mówi, pan dręczy ludzi.
To co zrobić, żeby nie jeździć na czerwonym według pani?
No trzeba wcześniej hamować.
Przede wszystkim trzeba do tego mieć uprawnienia. Ale szczerze, uważa pan, że zasługuje pan na taniej?
To znaczy,
Nie pan zobaczy, jak ta droga wygląda. Jaka to jest droga? Tutaj są ludzie, są zabudowania, domy.
wiem, wiem, tylko mówię, no jest noc, to jest po 23.
No właśnie, o to chodzi. Nie będzie pan dobrze widział nawet.
No znaczy widzę dobrze i mam bardzo dobre hamulce.
A drugi przepis jest taki, że traci pan dzisiaj prawo jazdy.
Akurat w taki dzień, to naprawdę, to uważam, że to jest niesprawiedliwe.
Niesprawiedliwe.
200 złotych!
I 10 punktów.
Jezus Maria, naprawdę 10 punktów?
Naprawdę 10 punktów, tak.
Nie, no to jest, uważam, niesprawiedliwe, dlatego że to jest, bo tak naprawdę tutaj to ledwie wyjechałam.
Niesprawiedliwe.
Jechałam właściwie prawie, że z prędkością, która jest tutaj dozwolona.
Prawie że z prędkością, która jest dozwolona.
Tak, dlatego że nie przekroczyłam jakoś koszmarnie, po prostu
Ale nie zmniejszyła pani prędkości, zbliżając do oznakowanego przejścia dla pieszych.
fakt, nie zmniejszyłam, to prawda.
To raz.
Ale tak, ale też nie przekroczyłam jej jakoś standardowo.
Ja pani nie zarzucam, że pani przekroczyła prędkość, bo nie dokonywałem pomiaru.
No, ale ja o tym mówię, że jechałam całkiem rozsądnie i naprawdę nie robiłam nie wiadomo czego.
No
Więc naprawdę uważam, że 10 punktów, 200 zł za coś takiego to był po prostu wypadek przy pracy.
To jest Tak. To tym bardziej nie będzie pani miała takich wypadków przy pracy. Przyjmuje pani taki mandat?
No przyjmuję, no.
Dobrze.
<laughs> Chyba że pan chce mi dać jakiś mniejszy.
Odmowy, ale wtedy niestety do sądu.